Tutaj dobrze wydaje mi się, że ten Team Comp ominął problemy, które mogłaby napotkać taka bardzo ciężka engage'owa kompozycja.
Tylko widzisz co?
Czy on... Ojej, nie, on zrobi 3 za 0.
Triple kill, witamy w Ultralidze! Aj, aj, aj!
Miwak!
No co jest?
Mogłeś biec?
Miwak, to był taki highlight! 3 za 0 no dajmy!
Smok spływa naprawdę szybko, Kralzer podrzucony, ale chyba nie uda się go zgarnąć, jednak jest! To jest kradzież Adriana, pierwsza w tym sezonie i na pewno dobry debiut, ale patrzcie dalej, bo miś strzela, są zegarki, całe złote Summoner's Rift, ale chyba złoto będzie trafiać na konto piratów. Nie ma Kany, nie ma Migera za chwilę, nie będzie Prokera, nie będzie Garpa i nie będzie także tutaj Pride, a to zapowiada się jak pierwsze zwycięstwo piratesports.
Wow, miś!
Zobacz, że Orianna poszła po bardzo mocny boost. Zobacz, że posiada te dwa itemy, które się robi z Large Roda. Naprawdę ogrom obrażeń, ale to w tym momencie będzie Soul na konto IHG, dzięki czemu mogą wygrać ten teamfight jeszcze z tym wejściem od Melonika. On na sobie skupi cały gniew, to prawda. Ale jednocześnie mnóstwo czasu kupi, bo przeciwnicy się pojawią. Buco! Poprzednim razem cztery osoby, teraz trzy, ale to wystarcza. Dzięki czemu jesteście w stanie w ogóle wygrać ten teamfight i pójść po Barona.
To już jest Sol. Kid popełnił ogromny błąd.
Oj!
I teraz pytanie, ile są w stanie naprawić, ile są w stanie zrobić? Szlata nie ma połowy punktu zdrowia, ale Zanzara już wyłapany. Czekolad także trochę obity.
Ten bobelek już zobacz, Szygenda kręci!
Szygenda!
To jest ekipa sprzątająca! Razem z proszkiem do prania Ulajt jest w stanie wyczyścić wszystko, co się tutaj dzieje! Proszę bardzo, Ibo, on nie jest w stanie wytankować tego wszystkiego. Kończymy tę zabawę tutaj i teraz, bo z Ocean Soulem i potencjalnym Baronem ta gra za niedługo się skończy.
Tabasco pod górną aleją.
No i właśnie o tym mówiłem, Szygenda tutaj nawet flaszy chyba nie będzie palił, teleportacja. Nie wiem, czy jest rozsądnym wyborem, mimo wszystko Szygenda dalej lawiruje, ale... O, próbując ograć przeciwników, jak sprytnie zatrzymał się klawisz S, <laughs> usuwający jakikolwiek ruch Szygenda! Ty fiveheadzie, ty geniuszu!
I Melonik puszuje, a gdzieś w okolicach smoka tylko czterech zawodników Illuminar Gaming odpycha swoich rywali od tego smoka. Idealny, no wręcz kapitana Jacka ten Tahm Kench zagrywany, teleportacja na plecy. Oj, to może być flanka ze strony Melonika. Już widzieliśmy jego zagranie na secie, teraz zagranie na gangplanku, czy to będzie potężna beczka? Trafia jednego przeciwnika, błysk do przodu i będzie po prostu atakował. Renifer wyparuje. Reszta jego kompozycji też nie ma tyle szczęścia. Oczywiście w międzyczasie upada Odi, ale to nie ma żadnego znaczenia. Proker będzie kolejny na celowniku Melonika. Dwa trupy. Czy będzie trzeci? Będzie trzeci!
No, Melonik!
Zdetonował tą beczkę!
Możesz podjąć walkę teraz albo z Ocean Soulem. Co wybierzesz?
Raczej z Ocean Soulem, chociaż też tutaj mam wrażenie, że Pride nie będzie chciał go oddać za darmo, tym bardziej, że teraz jest niezła inicjacja, bez błysku, nie pamiętajmy, że Shan go nie posiada.
Okej, tylko że w tym momencie teleportacja na plecy, a zobaczcie, ile obrażeń zadaje w tym momencie Aphelios i pojawi nam się jeszcze Bucu! Ten dopiero teraz wchodzi na imprezę, ale w jakim stylu? Cały na biało, czyszcząc przeciwną drużynę. I przykro mi, że mieliście jakiekolwiek marzenia Pride, właśnie wam w tym momencie Bucu from downtown wymazał.
Leku szuka tutaj jakiegoś mikromaćka samodzielnie, chociaż drużyna już dołącza. To może być genialne, a może być też najgorszym pomysłem, na jaki dżentelmeni wpadli.
Teoretycznie nie spodziewasz się, że przeciwnicy tak głęboko by weszli, żeby cię znaleźć, ale niestety.
Powtórzę, to może być game winning, albo wręcz przeciwnie.
Okej, ile mają cierpliwości? To jest najważniejsze, bo jeżeli wyjdą zbyt wcześnie.
Sheru i Miś nas, oni mogą być wyłapani?
Oj, oni się tam nie pojawią, panowie!
Czekaj, ale oni nie skończą, oni mają minionów, żeby kończyć grę ewentualnie. Oni chcą wyłapać Misia oraz Sheru. Nadchodzi tutaj Gepard, ma teleportację Kralzer. Ja myślę, że Ezreal może też przeżyć ten wczesny...
Znalezieni i zobaczcie, kto będzie chciał uciekać, kto będzie chciał pomagać. Tę walkę naprawdę wygra Gentlemen's Gaming. Oni naprawdę mogą sobie kupić więcej czasu. Zobaczcie, na miejscu Kralzer, ale jak on ma walczyć bez swoich sojuszników?
Dambaj bije.
Adrian najważniejszy w tym momencie, ściągając faktycznie, ale tu dwa trupy na Godowskiego. Ten Maciek chyba najinteligentniejszy wychodzi ze wszystkich w Ultralidze, bo kto normalny by się go spodziewał? Trzy trupy, no prawie penta, ale tę walkę wygrali za zero!
Wygrali!
Dżentelmeni! To nie była dżentelmeńska zagrywka!
Renifer ma przeczucie. Przeczucie często jest kluczem do sukcesu i może być również w tym przypadku.
Nie no, Smite istnieje.
Pamiętajmy, Miss ma smite'a, ale może sfailuje!
Nie!
Sfailował! I teraz spójrz na to! Z Elderem! Renifer robi tu dubla!
Ale nadzieję Renifer!
Co jest? Co jest?
Ile jeszcze zrobisz ze split pusha? Okej, może o tym później, ponieważ mamy przygwożdżenie rzucone na Matisława, lecz ten Mazonie i zobaczmy, Szlatan podchodzi, rzuca smoke screena i to będzie ważny teamfight dla Kick, jak i AGO Rogue, brakuje tu obrażeń i bo tutaj na plecach, co odrzuci rywali, Matisław to wszystko się wbije i mamy pierwszą eliminację dla Kick Neosurf, również kolejne się sypią.
O, czekolad!
I teraz Ulej, czy jest w stanie utrzymać drużynę? Mamy również 500 centymetrów w bicepsie dla Puki Styla i Kick Neosurf idzie po duże smoka. To może być base.
A hit?
Możemy skończyć Ultraligę Best of One w tym roku base race'em pomiędzy jedną i drugą drużyną.
Czołgiem. O, i będziemy oglądać to na dwóch ekranach. Co zrobi tu każda z drużyn?
Puki i Mystic kupują sekundy, Glebo również, cenny flash z jego strony, lecz pada pierwszy Nexus od Tureta.
No chyba nie mogą. Nie dadzą rady.
Kick nawet nie wziął inhibitora, Komputronik Hit zajmie trzecie miejsce, a Kick nie wytrzymało presji, co za finish!
To jeszcze nie jest Baron przypieczętowany, idzie ultimate od Blue 45.
Naprawdę dobra erka, żeby tylko kupić czas. Zobaczcie, że Leku w tej samej sytuacji, w tym samym momencie po prostu puszuje dolną leję. Gdyby tutaj się udało wziąć Barona, oj, to byłaby tragedia dla Komputronikiego! A tak się dzieje właśnie! No przepraszam, że was przeklnąłem, ale sami sobie te klątwy na szyję założyliście! I sami teraz nawet się możecie wywrócić. O hahosi! Trzy trupy! Inhibitor! Wszystko tylko dla dżentelmenów!